Dziewczyny, zapraszam na filmik, w którym pokazuję, jak, jak powstają moje pierwsze w życiu paznokcie hybrydowe. Myślę, że się uśmiejecie, bo ja się panicznie bałam tego. E, w tym momencie już na sobie mam drugie paznokcie, natomiast e, no, pierwsze trochę przeżyłam, więc jeżeli jesteście ciekawe, to oglądajcie. Z góry przepraszam Was za to, że nie zawsze była ostrość, w ogóle ustawienie kamery było do kitu, ale to był pierwszy mój film, w którym kręciłam swoje dłonie i przyznam szczerze, że to jest trochę trudne. Więc co, no oglądajcie i śmiejcie się. <laughs> No dobra, to zaczynamy. Według um, Semilaka, według instrukcji należy najpierw zmatowić płytkę paznokcia bloczkiem polerskim. Taki jest dołączony do zestawu, więc teraz jedziemy z koksem. Generalnie bardzo się boję, bo widziałam tylko dwa razy, jak ktokolwiek inny robił mi e, paznokcie i nie mam nawet poglądu, jak to można samemu dobrze zrobić. No ale zobaczymy. Jeżeli wyjdzie, to po prostu będę skakała do sufitu i będę robiła hybrydy. Ok, płytkę mam już zmatowioną, więc teraz należy, moje drogie, odtłuścić płytkę paznokcia. Więc teraz biorę sobie taki wacik bezpyłkowy, wylewam trochę tego odtłuszczacza i odtłuszczam dokładnie płytkę paznokcia. Ja nie umiem malować, e, będąc praworęczną tej ręki niestety. Paznokcie odtłuszczone. O matko, krew się leje. Eee, skąd to się tak leje? Dziewczyny, nie przejmujcie się, to tylko kwestia nieprofesjonalnego wycięcia skórek. <laughs> Teraz czas na bazę. Jest dość rzadka w porównaniu do lakierów. Mm, i pachnie trochę jak kropelka. Więc zobaczymy. Matko kochana, prawa ręka to jest w ogóle jakaś porażka. Uuu. Dobra, ale nie jest źle, nie mam bazy na skórkach. No i jest chyba mega wydajna, bo jednym zamoczeniem pędzelka maluję już trzeci paznokieć. Nie no, tą bazę rozprowadza się super przyjemnie. Nie ciągnie się, jest taka... Hmm. Na pewno ma inną konsystencję, trochę jak coś tłustego, mam wrażenie. Zobaczycie jeszcze trochę, nabiorę wprawy i będę jechała z paznokciami. Ok, teraz czas na lampę. Lampę włączam na sześćdziesiąt sekund. Chyba najpierw, um, psz, chyba najpierw potrzymam paznokcie um, bez kciuka. Jest ciepło, emituje takie przyjemne ciepło.
Ej, faktycznie to zastyga. Normalnie to jest już zaschnięte pod tą lampą i, i zupełnie się nie klei. Wow, wow, wow. Jestem pod wrażeniem. Potrzymam sobie, bo mi niewygodnie. No dobrze, moje drogie, lakier już, jakby baza już wyschła, więc teraz czas na, na lakier. Ja wybrałam taki kolor nowy z Semilaka, jest to numer sto dwadzieścia trzy o nazwie Szeherezada. Taki piękny, fuksjowo-fioletowo-różowy kolor. Te lakiery są dość gęste, no więc zobaczymy, jak mi to w ogóle pójdzie. O matko boska, głęboki oddech, tu mam jakiś pyłek. Okej. Aż mi gorąco z nerwów. <laughs> Słyszałam, że w ogóle nakładanie hybryd jest bardzo przyjemne i uzależniające, więc dajcie znać koniecznie, jeżeli hybrydy nosicie, <laughs> czy się zgadzacie z tą opinią. No dobra, zaczynam. O matko. Wow, jaki pigment w ogóle. Okej, lepiej tą warstwę mieć cienką, więc ja też się postaram. Ponieważ są to moje pierwsze paznokcie, to się będę mega starać, żeby tu nic nie dotknąć. I wszystko, żeby było pięknie. Jakiś włosek. Nasz dziadu. Dobra. <laughs> Jeden paznokieć za mną. I wygląda całkiem nieźle. Dobra, może go sobie od razu utwardzę. A będę szalona i to zrobię. <laughs> Żeby nic już nie dotknąć. Drugiej warstwy kłaść nie będę i chyba skończę tylko na tej warstwie, bo naprawdę mm, kolor wygląda dobrze. Co nie?